Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade Warband. I teraz tak, e, odcinek przełomowy, bo zgodnie z zapowiedziami e, i ostatnimi przygotowaniami, e, dziś wywołujemy sobie wojnę z Vaegierami. E, uwaga, turniej ten w Riwaczegu się skończył, ogólnie ta uczta, wszyscy lordowie sobie wyszli, a ja złapałem Bojara Kumipę, z którym mamy negatywne stosunki, bo on coś tam nas nie lubi, po prostu, bo tak, bo źle na nas patrzy. I z tego względu akurat, jako że on na nas źle patrzy, no to ja sobie go zaatakuję i przez to nasze stosunki z całymi Vaegierami się pogorszą i będziemy mieli wojnę. Także o co chodzi? Yy, jestem tutaj, aby przekazać żądania. Tak, czego chcesz? Propozycja. Poddaj się, przepraszam, poddaj się dobrowolnie, jeśli życie ci miłe. Popełniasz wielki błąd, chłopcze, chłopcze. Co ty sobie wyobrażasz? To nie twoja sprawa. Przygotuj się do walki. Ale i tak tracę honor, zobaczcie. I z Kumipą uległy pogorszeniu na minus trzydzieści trzy. No dobrze. Ich jest osiemdziesiąt dziewięć w ogóle, więc powiem wam, że wojna, bitwa będzie bardzo, bardzo wyrównana. Straty mogą być jak najbardziej, aczkolwiek ja się ustawię w takim miejscu, o, co by było jak najlepiej. A moi strzelcy z tyłu. I strzelcy się rozluźnią, co by nie byli tak, tacy skompresowani. A moi kochani huskarle i weterani teraz ustawiają się w pierwszym rzędzie i piękny mur tarcz. On nie ma e, tak dobrze wyspecjalizowanej armii jak my, dlatego mamy tutaj przewagę i liczebną. Małą, bo małą liczebną mamy, ale mamy. E, I również jeśli chodzi o szkolenie. Oni mają dużo słabsze te jednostki. Pięknie. Coś tam już strzały siadają. Dobra. Dobra. Coś tam dostają ci strzelcy. Wow! O kuźwa! Jak go ten! Ogłuszył. O ja pierdzielę! Aż tyle dostałem obrażeń, naprawdę? To ja się wycofam, sobie nie zginąć. Yy, ale spokojnie, spokojnie, jest okej. Jest okej. Pomału, pomału. Tamci nie wiem, czy uciekają, chyba jeszcze nie. Uff, już się bałem, że kurde. Dobra, nie blokujcie mnie.
Mhm. Te bitwy w ogóle już z lordami są zupełnie inne. Są ciekawsze, więcej się dzieje, te jednostki są lepsze. Przede wszystkim. Eee, ci lordowie ich też wydają rozkazy, więc ten w ogóle z toporkiem w głowie biegł, ja pierdzielę. Eee, także jeśli o to chodzi, to naprawdę super. I zginął nam tylko jeden żołnierz, co jest bardzo spoko sprawą. Tylko że trochę życia straciliśmy, to jest taki minus, dość duży. Trzeba będzie teraz czekać na kolejne bitwy, ale... Ale wiecie. No i teraz będziemy sobie z co słabszymi lordami walczyć, tymi wagierskimi, będziemy ich osłabiać. I jak tylko na przykład jakiś zamek zajmą, bo tak się może zdarzyć, no to my tam prędziutko, wiecie, biegniemy, biegniemy, oblegamy i zdobywamy. W teorii tak łatwo brzmi, a w praktyce to będzie... Mhm, powodzenia, tyle wam powiem, bo nigdy nie udało mi się jeszcze w Warbandzie założyć królestwa na tym poziomie. No dobra, udało się, ale nie udało mi się go utrzymać dłużej niż, nie wiem, <laughs> niż parę dni w grze. O, może tak. No i on uciekł, ale możemy ogólnie ich brać do niewoli i całkiem fajne okupy za nich żądać, co jest bardzo też dochodową sprawą, że tak powiem. O. No i całkiem sporo denarów zyskaliśmy. czterdzieści huskarli mamy, proszę bardzo. I teraz trzeba bardzo uważać. O, polepszyły nam się stosunki z nimi. <laughs> Teraz trzeba ogólnie bardzo uważać właśnie na tych ziemiach, jak będziemy biegać, żeby jakiś silniejszy lord nas tutaj nie dojechał. Ten ma mało ludzi. Zamek. Mało ludzi, ale za to ma dobrych ludzi. I łuczników dużo. Może bym go i zajął, nie wiem. Ten ma dużo ludzi, ale ma dużo rekrutów. Ale ja bym się go bał. Chociaż on ucieka przede mną. On się mnie boi. Ale to czekajcie, szukamy innych, szukamy innych ludzi cały czas, jakichś lordów słabszych. pięć osiemset kasy mamy tylko, a żołdy mamy dosyć duże, więc... No właśnie. Dlatego też trzeba się skupić na zarabianiu. No ale akurat z takich bitew to zarabianie idzie jak masełko, bym powiedział. O kuźwa mać.
Ja sobie stąd może pójdę. O, ja pierdzielę. To dobrze, że mnie nie gonią, bo byłoby średnio. Dobrze, że są też wolniejsi ogólnie ode mnie, to... Nie, nie, nie. O, w ogóle rodakowie Suna oblegają. Wow. Ja tam się może pchać nie będę, bo jak dostanę bułę, bombę od nich, no to będzie nieciekawie. Przyspieszę sobie trochę czas. Ja tu widziałem jeszcze korsarzy fajnych. O, jest kryjówka, okręt. Pytanie o nas bliżej Werczegu czy Liwaczegu? Werczegu, więc tam trzeba byłoby jakieś zadanka dostawać. To jest bardzo trzeba uważać, jak tu się biega, bo jak tam wyleci, wyleci jakiś silniejszy lord od nas, to wiecie. Mhm. Dobra, nie ma nikogo. Okej, takich e, oczywiście bandytów również będziemy w międzyczasie sobie gonić i pokonywać, bo z nich jest też dużo expa i dużo, e, dużo kasy przede wszystkim. Oni fajne, fajne przedmioty rzucają. Piękna armia, Huskarle. I rekrut z przodu biegnie z toporem. W ogóle, patrzcie, bardzo podobny topór ma Huskarl i ten rekrut, ale, ale wiadomo, że on jest dużo gorszy, ten rekrucki. Mhm. Dostał tam ktoś. Kurde, słabo mi idzie strzelanie z tego łuku. Dobra, lecimy na nich. O kuźwa! To jest ta głupia dzida. O, jest nasz toporek. Piękny. Już teraz. No, tylko że coś trafiać nie potrafię tym toporkiem. Mhm. Zostało ich dwóch. Został jeden. No to może chociaż ja go tego dobiję. Nie, jeszcze tam gdzieś coś jest. Okej. No, tamten chyba już zdąży uciec niestety. No, a ten toporek jest, powiem wam, fajny. Wcale nie jest taki krótki, jakby się mogło wydawać. No ale trzeba jednak dużo bliżej podjechać do wroga, żeby go, żeby go uderzyć.
No dobrze, że mamy ekwipunek trochę powiększony, bo dzięki temu można sobie trochę więcej przedmiotów trzymać. A jako że będziemy mieli coraz więcej ludzi i będzie po sto pięciu możemy mieć, a mogliśmy mieć sto sześć chyba. No i to jest to właśnie, że nam spada renoma, jak jej długo nie, jak długo nie zdobywamy nowej, chyba. Ale nawet to jest gorsze, patrzcie. W każdym razie będzie więcej ludzi, trzeba będzie mieć więcej jedzenia. No i, no i trzeba będzie się też tym martwić, tym jedzeniem. Dobra. Tu jest tanie jedzenie, można kupić. Handlarz książkami, może akurat jego teraz nie chcę, teraz to by mi się pośrednik okupów przydał. Wprawdzie tylko dwóch więźniów mam, ale zawsze coś. Znowu z tundry kolejni. U, pięćdziesiąt... Wow! O kuźwa mać. Nie, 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 nie. To tak to nie ryzykujemy. Szkoda, bo ich było tyle, ja bym sobie... O, ja cię. Oni biegają za nim, rozumiem? Czy nie? Możliwe, że za nim. O, ten jest taki cienki. Można go dogonić. Ale go nie dogonię, bo jestem za wolny. No i pomału stosunki z Kumipą nam się polepszają. Tak po prostu, same z siebie. Bo długo mu nic nie robimy złego i jakoś tak to działa chyba. O proszę. Chociaż ten ma dobre jednostki, ty. O kuźwa. No właśnie o tym mówię. Tu nie ma teraz co speedować zbytnio, bo jak nam wyleci zaraz... Tych jest sporo. No i ten też ma sporo. Rodocy zdobywają Suno. No dobra. No spokojnie, spokojnie. Eee, to nas nie interesuje akurat, że Rodocy sobie zdobywają Suno. Znaczy nas interesuje, żeby jak największy rozpierdziel dział się w Karladii ogólnie. I my wtedy sobie postanowimy zaprowadzić w niej pokój. Czy nam się to uda? Nie wiem. Eee, ile nam to zajmie? Nie wiem, ale zakładam, że w ciul. Także, także wiecie.
Mi się przydało jakieś heady strzelać. Tak trochę wyżej muszę chyba. Dobra, biorę toporek i lecę. Mhm. Dobrze, toporek działa. Tu nie zadziałał, bo nie trafiłem. Ale tu jest piękna ta farma. Ty się bronisz, gościu, naprawdę? No. No, jeszcze mi Firentis go zabrał, ja nie mogę. Dobra, mniejsza z tym. Ciulu złoty. Kogoś jeszcze dogonimy? Zostało ich nikt. No dobrze. Szkoda, że nie ma takiej statystyki, ile wrogów pokonaliśmy. Bo jest, tylko jestem ślepy. Nie, raczej nie ma. Trochę kasy wpadło. Dobrze. A my idziemy może w stronę Kudan. Może tam ktoś będzie z lordów słabszych. Jest. Tylko że on się schował teraz do zamku. I tyle go było widać. Dobra. Lecę sobie tędy w takim razie. Wow. Bo ja Rimusk, on to w ogóle ma Rodoków, zobaczcie. czterdziestu sześciu szkolonych kuszników, ja pierniczę. Ja w życiu na niego nie idę. A ten? Ma więcej ludzi. Także nie dziękuję. Ten ma kuszników, więc też nie dziękuję. Eee, w stronę Kuraw może pójdziemy. Aha. Tego możemy sobie pokonać. Nie, nie damy rady. Nie zdążymy, niestety. No a teraz we dwóch na mnie lecą. Nie. Nie lecą. Jeden leci do Kuraw, a drugi leci nie wiem gdzie. A ten... Ja nie wiem, co on robi.
No zobaczymy, czy uda nam się go złapać jakoś. Oj. A ten co ma? Ten ma lepsze jednostki, to nie, to ja dziękuję. Dobra, wkura... O! Wyszedł. Dobra. Podaj się lub gin. Dobra, walczymy jeszcze z nim. Bo czemu by nie? Dobrze, a strzelcy nasi ustawcie się tutaj wyżej. I się rozluźnijcie, bo wy to musicie mieć, wiecie. Dobra, nasza kawaleria również strzela. Ci nas na koniach zachodzą, ale ich konie na takim terenie nie będą dobre, bo będą bardzo wolne na tym wzgórku i wiecie. O kuźwa. Dostał heada. Dobra, lecę ich z toporka powybijać. O kurde, akurat mi musiał trafić. O kuźwa mać. Jak ja nienawidzę łuczników przeciwnika, naprawdę. No jak on to przeżył? Ja pierniczę. Stójcie tu. On jest mój. Toporek ma w głowie, ale to nic. Ile straciłem? Trzech aż mi zabił. Wow. Weteran i dwóch wojowników. Jeden wróg jeszcze jest. Jak to się stało? Że został jeden. Ja nie wiem. Lecimy dalej, lecimy. I Mira na koniu. Koń mu zleciał. Dobra. dwieście prawie expa jeszcze zdobyte. Jest git. Uciekł. Uciekł, ale to nic, że uciekł.
Mamy jakieś tam łupy. Trochę kasy. No i sobie szkolimy oddział oczywiście. czterdziestu trzech huskarli. Podoba mi się. Coraz bardziej. Yy, pięciu strzelców, dwóch wagierskich strażników. No oni... Wydaje mi się, że tacy dobrzy jak huskarle nie są, ale... Ujdzie. Ujdzie, tak. Ale masz, mamy na ich na szczęście tylko dwóch. Dobra, to gdzie, gdzie tu biegać? Gdzie tu biegać, żeby... A może jeszcze na tych pobiegniemy? Oni są na szczęście wolni, więc damy radę. Jest ok. Ustawcie się tutaj w rządku. I zaraz lecimy. Ostatnia bitwa chyba na dziś. I co? I będziemy dalej toczyć wojny, wojny, walki z Vaegierami, ekspić się, zarabiać, przygotowywać się, mobilizować do założenia królestwa. I będzie git. Teraz przede wszystkim trzeba się skupić na wyekspieniu postaci i zarobieniu całkiem sporej sumy pieniążków. To są dwie najważniejsze kwestie. Dopiero wtedy będzie można myśleć o założeniu królestwa. Także spokojnie. Z przywództwem na dziesiątkę na pewno, na dziesięciu, czyli ma na maksymalnym poziomie przywództwa. Dobrze. O kuźwa mać! Dostałem dzidą? Chyba dzidą. No właśnie, o tym mówię. Na chwilę tarczę kuźwa strąciłem i, i gówno. Ale udało się. Nawet się udało, więc jest git. Nawet jeszcze jednego huskarla mamy. Dobra, to słuchajcie, ja sobie lecę do Reyvadin może. Tam sobie posprzedaję wszystko, co mogę. Jak tam zamek? Ile on ma ludzi? dwieście jedenaście. Jakby go chcieli wagierzy odbijać i przez chwilę będzie mało ludzi tam, no to my sobie tam możemy szybko iść. Taki plan. Dobra, to słuchajcie, ja sobie tu już wszystko posprzedaję, ogarnę się i w następnym odcinku będziemy dalej osłabiać wagierów i się z nimi bić. Także póki co, wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.